Dzień dobry. Włączyli Państwo CIRE Podcast. Za chwilę kolejna rozmowa o polskiej energetyce, rynku gazowniczym, ciepłownictwie i sektorze paliwowym. Zapraszamy. CIRE Podcast w Państwa domu, w biurze lub w samochodzie. Dzień dobry Państwu, tu Janusz Pietruszyński z portalu energetycznego CIRE.pl. Temat dostępności pracowników w latach 20. i w latach 30., a zwłaszcza pracowników o bardzo wysokich kwalifikacjach, będzie pojawiał się coraz częściej w debacie o trwającej w Polsce transformacji energetyki, całej polskiej gospodarki. Mamy cały czas utrzymujące się w Polsce niskie bezrobocie, ale mamy jednocześnie rozpoczynającą się na naszych oczach rywalizację właśnie o tych najbardziej wykwalifikowanych pracowników. Przed nami, proszę Państwa, duże zadania inwestycyjne, atom, kontynuacja rozwoju sieci dróg, dróg szybkiego ruchu, autostrad, mamy inwestycje w energetyce, mamy offshore wind, no i to wszystko, proszę Państwa, ktoś musi zrobić. O tym dzisiaj będziemy rozmawiali w CIRE. Do mojej rozmowy dołącza pan Andrzej Wołczyk ze spółki Enmaro. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak pan słyszy ten wstęp do naszego spotkania, to pan sobie myśli, no właśnie, skąd tych ludzi brać?
Tak, dokładnie. Skąd tych ludzi brać, ale ta kwestia już jest jakby na porządku dziennym nie od dzisiaj, więc to nie jest całkiem nowe zagadnienie. Nad tym myślimy, pracujemy. Wiele podmiotów, osób i instytucji, czy nawet stowarzyszeń, uczelni również bierze w tym procesie udział.
Wy jako Enmaro jesteście powiązani z sektorem offshore wind, no gdzie jak gdzie, ale tam to my chyba jako kraj nie mamy jeszcze doświadczonych menadżerów, bo dopiero te kadry albo są na etapie edukacji, albo przekwalifikowywania się. Patrzy pan z optymizmem na projekty inwestycyjne? Będzie kim to robić?
Tak, ten optymizm towarzyszy nam, bo no nie ma innego wyjścia po prostu. <laughs> Ja może chciałbym przybliżyć całość, takie tło i rynkowe, ale nie tylko, w ogóle tło morskiej energetyki wiatrowej, rozwoju tej morskiej energetyki wiatrowej w Europie, na świecie, a przede wszystkim w Polsce. Tutaj może zacznę od tych ambitnych celów polityki klimatycznej. Aby wypełnić te zobowiązania zadeklarowane w roku 2015 na zjeździe w Paryżu, intensywny rozwój energii odnawialnej, w tym między innymi morskiej energetyki wiatrowej, jest i będzie nieunikniony. Tu nie ma odwołania od tego rozwoju. Parę danych z aktualnie generowanych globalnie ponad 800 gigawatów energii pochodzącej z wiatru, zaledwie 57 gigawatów pochodzi z produkcji energii wiatrowej na morzu, z czego 28 przypada na Europę, a druga połowa na Chiny. No więc nie jest tego za dużo. 57 versus 800 globalnie.
Jeśli utrzymane zostanie aktualne tempo wzrostu tego rynku, w roku 2050 powinniśmy osiągnąć generację mocy na poziomie 500-600 gigawatów, pochodzącą tylko z energii wiatrowej na morzu. A na całym akwenie Morza Bałtyckiego, gdzie dziś produkujemy zaledwie 3 gigawaty mocy, potencjał jest oceniany na dzień dzisiejszy, a to nie koniec, nawet na 70 do 90 gigawatów w tym przedziale czasowym. Reasumując, Europa ma w planie zainstalowanie ponad 500 gigawatów minimum, mówiłem 500-600, minimum 500 w energetyce wiatrowej do roku 2050. Do osiągnięcia tak dużych mocy potrzebne są kompetencje i wykwalifikowane kadry, o które pan redaktor pyta. Czyli w ciągu najbliższych lat branża będzie musiała obsadzić około 150 tysięcy stanowisk pracy. To są szacunki Stowarzyszenia Wind Europe. Wind Europe jest, tak dla wyjaśnienia, jest stowarzyszeniem promującym wykorzystanie energii wiatrowej w Europie. Ma ponad 600 członków, którzy działają w ponad 50 krajach, w tym producentów o wiodącym udziale w światowym rynku energii wiatrowej, dostawców komponentów, turbin, instytutów badawczych, krajowych stowarzyszeń i jak również deweloperów, wykonawców, dostawców energii elektrycznej. Ale nie tylko. Ten rynek jest bardzo szeroki, więc instytucje i podmioty zainteresowane morską energią wiatrową są stowarzyszone, w większości należą do Stowarzyszenia Wind Europe. Czyli te 150 tysięcy nowych stanowisk, gdzie obecnie w branży morskiej energii wiatrowej pracuje około 300 tysięcy. Czyli w roku 2030, za 7 lat około, mamy prawie rok 2023, więc za około 7 lat ten pułap powinien zatem wzrosnąć do około 450 tysięcy, 300 plus 150, o których wspomniałem. No i tutaj niestety pojawia się ryzyko niedoboru kadr, niedoboru umiejętności, doświadczenia, kompetencji. No obecnie notujemy największe zapotrzebowanie na menedżerów, inżynierów i techników, no bo od tego się zaczyna, tak? Zaczyna się od pomysłu, projektu, potem zarządzanie i obsługa techniczna. I te stanowiska są dzisiaj już trudne do obsadzenia przez kompetentnych ludzi, personel. Czyli nowe umiejętności wymagane są w szczególności od osób pracujących w branży lub wchodzących do niej.
szczególnie w zakresie digitalizacji, information, communication technology, robotyki, ale i BHP, tych prozaicznych spraw bezpieczeństwa.
Zatrzymajmy się tutaj, bo ten wątek jest istotny, bo no to jest trochę tak, że teraz w naszej rozmowie, pana wypowiedzi przysłuchuje się na przykład szefowa kadr w dużej spółce energetycznej, która od kilku miesięcy nie może obsadzić stanowisk inżynieryjnych, nie ma projektowców. Pan rzucił w tej chwili dużą liczbą wakatów w takiej długoterminowej perspektywie. To jakimi mechanizmami te kadry będzie sektor offshore wind pozyskiwał? Bo ja mam takie wyobrażenie, że po pierwsze idziemy do młodych ludzi, namawiamy ich, że to jest zawód przyszłości, zachęcamy do studiowania. Po drugie idziemy do takich branż, których możliwości rozwojowe się trochę wyczerpują i mówimy im: przekwalifikujcie się, chodźcie do naszego sektora, bo tutaj będzie robota. A po trzecie dzwonimy do inżyniera ze Skandynawii i mówimy: przyjedź do Polski, bo tutaj będą nowe projekty.
No tutaj chciałem powiedzieć, że takie projekty są bardzo kompleksowe, bardzo złożone i wymagają wsparcia no nie tylko jeśli chodzi o kadry typowo dedykowane budowie i obsłudze morskich farm wiatrowych, ale musimy pozyskać również gigantyczne finansowanie na te projekty, wsparcie administracyjne każdego z państw, tak? Aby płynnie te projekty realizować. Zatem jest to no, strasznie złożony i kompleksowy projekt w morskiej energetyce wiatrowej. Zarządzanie taką inwestycją wymaga również stworzenia od podstaw sprawnej organizacji, będącej w stanie unieść, przeprowadzić taki proces. A co za tym idzie, taka organizacja ma stawiane przed sobą konkretne wymagania, konkretne potrzeby. A zatem dochodzimy do wniosku, to co pan redaktor już powiedział, no nie ma nic cenniejszego na projekcie niż właśnie jego personel, wykwalifikowany, kompetentny personel. Żeby udźwignąć takie zadania, każdy inwestor, który realizuje dany projekt morskiej farmy wiatrowej, musi zbudować sprawną organizację, zdolną zarządzać nie tylko podwykonawcami, ale również wszystkimi udziałowcami projektu, firmami, osobami, instytucjami, które biorą i mają wpływ na podejmowane decyzje i wydawane zgody. Czy później już w fazie operacyjnej mają wpływ na fazę operacyjną. I w skład takiego zespołu, w zależności od wielkości danej farmy inwestycji, czy sposobu wyboru dostawców i podwykonawców, wchodzi od 30 do aż ponad 100 osób na dużych projektach, przekraczających jednostkowo ponad 1000 megawatów, 1 giga. Mówimy o takiej wielkości farmach, które będą stawiane w polskiej ekonomicznej strefie na Morzu Bałtyckim. I tutaj o ten model, czy sposób dojścia, pozyskania kadr, nie ma jednego modelu. Każdy inwestor buduje go inaczej, opierając się na kluczowych elementach, takich jak wcześniejsze doświadczenie swoje, partnera, rozmiar projektu, współpraca z różnymi podwykonawcami, z partnerami, czy też wybrana strategia kontraktacji. Pozyskanie stosownego personelu może się odbywać zarówno w oparciu o zewnętrznych konsultantów, na przykład z Norwegii, z Wielkiej Brytanii, tak zwanych freelancerów. Freelancer, czyli wolny strzelec, lub też o wewnętrzne kadry organizacji, albo, co najczęściej jest spotykaną kombinacją, właśnie merge, czyli takie połączenie tych dwóch sposobów. Każdy z tych modeli ma oczywiście swoje wady i zalety, ale tempo pracy, jakie nadaje dziś rynek w tym sektorze, jest tak duże, że inwestorzy nie mają specjalnego wyboru i sięgają po najbardziej sprawdzone i najszybsze metody. O tym może powiem za chwilę, bo zachodzi pytanie, z jakich ludzi, z jakiego personelu taki zespół projektowo-serwisowy powinien się składać. Otóż schemat organizacyjny projektu morskiej farmy wiatrowej jest zbliżony do podobnych projektów realizowanych na morzu w segmencie ropy i gazu. Tutaj nie odkrywamy koła na nowo, tylko wiele elementów, a właściwie większość, została wprost lub po pewnej modyfikacji przeniesiona z sektora ropy i gazu. Również kadry. Kluczowe pozycje zazwyczaj obsadzane są w ramach personelu pozyskanego lokalnie, czyli na rynku lokalnym, w tym wypadku w Polsce. Tak? Ale równocześnie większość projektów jest wspierana osobami przyjeżdżającymi z zagranicy. W nomenklaturze nazywamy ich ekspatami, którzy od wielu lat pracują na kontraktach i regularnie zmieniają miejsce zamieszkania, przemieszczając się tam, gdzie pojawia się nowy projekt. Ja osobiście znam takie zespoły, które od 20 lat pracują na różnych lokalizacjach, nie tylko w Europie, również na Tajwanie czy Indonezji, Wietnamie, czyli generalnie na świecie, tam gdzie morska energetyka wiatrowa jest dewelopowana. Jeżeli zatrudnimy ekspatów, no to w wielu przypadkach są to relokacje całych rodzin, a w ramach czego inwestor musi zadbać nie tylko o ich logistykę, ale również pokryć koszty wynajmu mieszkania, samochodów, edukacji dzieci, wykupić pakiety ubezpieczenia, czy też inne prozaiczne wydawały się sprawy niezbędne do pobytu, no, w tym wypadku ekspatów na danej lokalizacji, na danym projekcie. Czyli złożoność takich projektów wymaga wielopłaszczyznowej organizacji, w której każda z osób reprezentuje wąską, wybraną specjalność w danej dziedzinie.
I zbiór tego personelu tworzy zespół. Zespół projektowy, a później serwisowy. Jeżeli inwestor realizuje wielopakietową strategię kontraktacji, do każdego projektu przypisany jest odpowiedzialny menedżer zarządzający tylko tą częścią projektu, jednocześnie blisko współpracujący zarówno z działem zakupowym, jak i kontraktacji. Czyli kluczowym przy takim rozwiązaniu staje się kwestia zarządzania połączeniami, tak zwanymi interfejsami projektu. Chodzi o zazębianie, płynne zazębianie się różnych, tutaj w tym wypadku, części całej organizacji, które spinają poszczególnych wykonawców zakontraktowanych osobno w ramach jednego zadania. Przykładem może to być kontraktacja statku instalacyjnego oraz producenta turbin wraz z serwisem instalacyjnym. Taka metoda pozwala zaoszczędzić inwestorowi duże środki finansowe. W niektórych przypadkach są to kwoty naprawdę imponujące, ale jednocześnie generuje ryzyko spowodowane rozdzieleniem podwykonawców i zdjęcie z nich odpowiedzialności za pracę każdego z nich osobno. Cały taki zespół raportuje do dyrektora projektu, który dalej komunikuje się z radą nadzorczą złożoną z przedstawicieli reprezentujących bezpośrednio inwestora. Zespoły budowane są stopniowo w miarę rozwoju projektu. I później oczywiście są również stopniowo demobilizowane, kiedy projekt wchodzi w fazę odbiorów i uruchomień. Zaczyna się faza kolejnej organizacji, później właśnie dedykowanej na około 25 lat pracy morskiej farmy wiatrowej, czyli z angielskiego Operation and Maintenance, operacja i konserwacja danej farmy przez około 25 lat. Jak widzimy, zespół taki jest bardzo złożony, bardzo składa się z ekspertów z wielu, z wielu dziedzin, aby tworzyć podstawy i prawidłowy nadzór nad zarządzaniem projektem morskiej farmy wiatrowej. No wiemy, że dzisiaj zaczyna brakować właściwie w Polsce. W Polsce nie mamy jeszcze doświadczeń. Stopniowo są one przenoszone. Dla przykładu firma Energy Market Observer, której jestem wiceprezesem. Moja historia to 25 lat na offshore, ale nie w Polsce. W Polsce dopiero od roku i chcemy ten transfer wiedzy, kompetencji, umiejętności, doświadczenia właśnie przenieść, zrobić tutaj na rynek polski, aby pomóc deweloperom, udzielić wsparcia na każdym etapie czy projektu, czy poprowadzić taki projekt całościowo.
Czyli z dużym prawdopodobieństwem można się spodziewać napływu nowych pracowników, którzy przejdą szybką ścieżkę edukacji w dużych organizacjach, u deweloperów, u wykonawców, podwykonawców i zostaną, no, wprost można powiedzieć, rzuceni na głęboką wodę. Po prostu nie ma czasu. Nie ma czasu. Czas jest tutaj bardzo takim przeciwnikiem mocnym i musimy przyspieszyć cały proces edukacji i wprowadzania nowych pracowników na rynek, szczególnie polski.
Proszę Państwa, moim gościem jest pan Andrzej Wołczyk ze spółki Enmaro. Wspomniał pan, że ma pan 20-letnie doświadczenie w tym developmencie.
25, panie redaktorze, 25. <laughs>
25, piękny wynik. A zapytam pana tak jak inżynier pyta inżyniera, pracownik pracownika. To jest ciężka robota?
Tak, zdecydowanie tak.
Dlaczego?
Tutaj nie wystarczy 8 godzin dziennie. Ja w systemie przez 25 lat, będąc odpowiedzialnym za stronę techniczną tak projektów poszukiwania ropy i gazu, ale również budowa morskich farm wiatrowych w UK. Standardowy dzień pracy to jest 12 godzin. Ja pracowałem 14, 16, a zdarzało się, w ramach, jak była taka potrzeba, że i 48 bez przerwy, to był mój rekord, bez przerwy, tak? W razie awarii czy gwałtownego zapotrzebowania, niebezpieczeństwa i potrzeby zażegnania tego problemu, zdarzało się również pracować 48 godzin. Także oczywiście to nie jest standardem, ale standardem jest 12-godzinny dzień pracy bez względu na święta, weekendy czy dni wolne.
To na koniec naszego spotkania jeszcze jedno pytanie. Wrócę do tych modeli pozyskiwania pracowników, zwłaszcza do tego modelu pierwszego, w którym branża będzie wysyłała taki sygnał do młodego pokolenia, że powstaje taki nowy sektor w polskiej gospodarce, że warto iść na takie studia. To z Pana perspektywy tego właśnie ćwierćwiecza doświadczenia, to jest tak, że przychodzi się do projektu offshore wind, jest praca, podejrzewam, że też dobre zarobki, potem projekt się kończy i co się dzieje dalej? Zostaje się bez pracy? Bo może to jest tylko taka robota na kilka lat. Jeżeli ktoś teraz słucha naszej rozmowy i pomyśli sobie, skończę studia, dostanę pracę w pierwszym projekcie, a za 3 lata projekt się skończy i co będę dalej robił?
Absolutnie nie. To jest praca, ja bym powiedział, do końca życia. Jak też kiedyś zaczynałem pracę, jestem absolwentem Uczelni Morskiej z Gdyni, dzisiaj Uniwersytetu Morskiego i całe życie praktycznie zawodowe spędziłem na morzu, no, tak jak powiedziałem, 25 lat na offshore. Więc decydując się na tą ścieżkę swojej kariery czy rozwoju personalnego, jest to, mogę zapewnić wszystkich chętnych, że to wciąga. To wciąga i zapewnia pracę naprawdę bardzo ciekawą, bardzo taką pogłębioną, no, gdzie ta wiedza jest, człowiek musi się nieustannie kształcić. Ja może tutaj powiem o ryzyku, a jednocześnie szansy, która występuje w tym sektorze morskiej energetyki wiatrowej. Mówiliśmy o braku personelu, tak? I w przypadku Polski zdecydowanie śmiało możemy mówić o takich brakach kadrowych i braku doświadczonych osób wcześniej realizujących projekty morskich farm wiatrowych z poziomu zarządzania, czy też później ze strony już operacyjnej, czy konserwacji. Owszem, mamy Polaków pracujących za granicą. Moja osoba jest doskonałym przykładem, wydaje mi się, ale nie mamy tych ludzi tutaj na miejscu, czyli chcemy ich zachęcić, tak? Chcemy zachęcić młode kadry, młode osoby, aby zaczęli i kształcić się, edukować, ale później pracować na polskich projektach morskiej energetyki wiatrowej. Wiemy, że powstają już, prawda, rodzime szkoły, pojawiają się kursy, szkolenia, ale również studia podyplomowe. Nawet tak w miejscowościach tak daleko odległych od tutaj wybrzeża polskiego, jak południe, Katowice czy Warszawa. Więc możemy na dzień dzisiejszy powiedzieć, że większość kadry szkolącej to teoretycy, bez praktyki na morzu czy na projektach offshore. Tutaj jest ten minus, tak? A nawet gdyby było inaczej, choć no wiemy, że nie jest póki co, chociaż jeśli prześledzimy kadrę szkolącą, to tam pojawiają się nazwiska osób z doświadczeniem na morzu już teraz. To jest dopiero, ta droga jest dopiero początkiem długiej drogi, czyli absolwentów, osób szkolących się i dopiero przepustką do wejścia na morze. No bo wiedza, edukacja tak, ale i praktyka, doświadczenie, czyli jeszcze przed tymi osobami jest wiele lat żmudnej pracy, samokształcenia się, zanim zdobędą wystarczający bagaż doświadczeń, no żeby realizować projekty i zarządzać projektami na morzu. Światełkiem w tunelu jest taki fakt, że większość polskich projektów, polskich farm wiatrowych, morskich farm wiatrowych jest realizowana w kooperacji z doświadczonymi partnerami, dużymi partnerami zagranicznymi. Zaplecze osobowe tych partnerów jest bez wątpienia większe i dlatego umożliwi prawidłową i terminową realizację tych projektów. Ale również z drugiej strony te podmioty będą wkrótce borykać się również z problemami kadrowymi, bo biorąc pod uwagę wielkość inwestycji, planowanych inwestycji, No, problemy kadrowe wystąpią tak czy inaczej. Najbardziej racjonalnym rozwiązaniem na dzisiaj wydaje się budowa takiej organizacji na bazie właśnie doświadczeń osób, partnerów, korzystając z ich wiedzy i umiejętności. Błędem zdecydowanie byłoby z mojego punktu widzenia niewykorzystanie takiej okazji. Jest to okazja nauczenia się nie tylko know-how, ale pozyskania i doświadczenia, znaczy kształtowania wiedzy, umiejętności osób biorących w projekcie. Wspomniał Pan o stawkach wynagrodzenia. Tak, to jest <clears throat> wielka szansa dla młodych ludzi, aby zachęcić ich do bycia kandydatem najpierw, później już absolwentem i pracownikiem sektora offshore w Polsce. Zarobki w sektorze offshore są bardzo wysokie. Tutaj nie ma co ukrywać, jest to magnes przyciągający ludzi do pracy na morzu. Nikt nie chce pracować na morzu za te same stawki, co na lądzie, więc tutaj już nie wystarczy zachęta w postaci możliwości, tak jak kiedyś to bywało, pracy za granicą, swobodny <clears throat> dostęp do paszportu czy biletów lotniczych, zachęcających młodych adeptów do podróży po świecie. Ale właśnie stawki, bardzo atrakcyjne stawki wynagrodzenia. Tutaj jest konieczna relatywnie wysoka gratyfikacja oraz z drugiej strony praca dająca poczucie robienia rzeczy innowacyjnych, nietuzinkowych. Kształtuje się niejako moda na morską energetykę wiatrową i bycia w tym sektorze, rozwoju własnych czy spełnienia własnych aspiracji, ambicji, ale również własnego rozwoju personalnego w połączeniu z tymi wszystkimi zachętami, o których wspominałem wcześniej.
Proszę Państwa, to była garść informacji o perspektywach pracy lub przekwalifikowania się i wejścia z kolejną częścią swojej kariery zawodowej do sektora offshore wind. Andrzej Wołczyk, firma Enmaro, CIRE. Dziękuję Panu serdecznie za to spotkanie.
Bardzo dziękuję panu, bardzo dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.